Dzień dobry wszystkim, Kadrowy z tej strony. Witam w 11. odcinku Wielkiej Epopei Komiksów Marvela, serialu YouTube'owego, w którym opowiadam o komiksach Marvela w kolejności chronologicznej. W dzisiejszym epizodzie trzeci kwartał roku 1965. Lecimy zatem, zaczynając tradycyjnie od Fantastycznej Czwóreczki. Na początek numer 40, a w nim kontynuacja wydarzeń z poprzedniej części. Doctor Doom przejął kontrolę nad Baxter Building i pozbawił czwórkę ich mocy. Do akcji wkracza Matt Murdock, wykorzystując swoją pałkę, która przekształca się w jednorazowy shotgun. Daredevil zestrzeliwuje drony Dooma. Reed, Sue i Johnny przybywają taksówką, ale na dole budynku napotykają policyjny kordon i zdalnie aktywowane pułapki. Daredevil wkrada się przez okno i wywołuje chaos, odciągając uwagę Dooma, co umożliwia reszcie dostanie się do windy. Reed wykorzystuje urządzenie, stymulator, by przywrócić moce sobie i reszcie familii, choć Ben protestuje, bo wolałby swoją ludzką formę. No, ale po zmianie w Thinga rozbija zbroję Dooma, łamie mu rękawice i miażdży wszystkie urządzenia. Tuż po triumfie Ben Grimm oznajmia, że odchodzi z Fantastycznej Czwórki. Po latach gryzienia się z rolą tego brzydkiego kompana postanawia, że ma dość wiecznego niedoceniania. Numer 41 to kontynuacja tej historii. Bez pożegnania Ben wsiada do pick-upa. Śpiąc na pace nieoczekiwanie wylatuje w New Jersey, gdy ciężarówka pokonuje wertepy. Zostaje uniesiony wiązką i przetransportowany do kryjówki Frightful Four. Tam Wizard prezentuje maszynę identyfikacji, która ma zmienić osobowość Bena, zlojalizować go i uczynić zabójczą bronią Frightful Four. Reszta czwórki oraz Alicia poszukują Bena bezskutecznie. Eksperyment dobiega końca. Ben budzi się jako posłuszny agent Wizarda. Gdy Trapster i Sandman zaczynają się kłócić, nowy Thing brutalnie rozbija ich spór, pokazując lojalność wobec Frightful Four. Chwilę później na miejscu pojawia się czwórka, znaczy trójka. FF, nieświadomi zdrady Bena, wchodzą drzwiami i zostają natychmiast zaatakowani. Thing bije się u boku Frightful Four, nie dając przyjaciołom szans. Złole przyklejają Reeda do stołu. Wizard namawia Thinga do zabicia swojego przyjaciela, który jest odpowiedzialny za to, że stał się stworem. No i kolejny cliffhanger. Zatem przechodzimy do numeru 42. Reed budzi się przytwierdzony do dużej deski, bezbronny wobec rozwścieczonego Thinga, podczas gdy Johnny uwalnia się z pułapki i ratuje swoją siostrę. Duet walczy potem z Frightful Four, a Reed sprytem nakłania Bena do roztrzaskania deski, co przywraca mu wolność, lecz nie uspokaja Thinga, który chwyta lidera, pakuje go do małego metalowego naczynia i zakręca wieko. W międzyczasie Johnny, pragnąc umożliwić Sue ucieczkę, odpala flarę, oślepiając przeciwników, lecz Meduza gasi jego płomień włosami, a Sandman i Trapster go obezwładniają. Sue uwalnia Reeda, lecz narzeczeni mdleją z przeciążenia. Wizard używa maszyny do przekonwertowania Johnny'ego na swoją stronę. Po odzyskaniu przytomności Reed i Sue trafiają do warsztatu niedaleko rezydencji wroga i przytwierdzają nieprzyjaciołom ich własne antygrawitacyjne talerze pokryte pastą Trapstera, co unosi ich w powietrze. Reed chwyta Bena i rusza z nim do ucieczki. Goni ich Wizard z Johnem. Gdy są już blisko wyjścia, Johnny odgradza ich ścianą płomieni. To preludium do finału, który rozegra się w następnym numerze i następnym odcinku. Szybciutki skok do Strange Tales. W 134 numerze żegnamy Johnny'ego i Bena, których przygody w Fantastic Four mają dość mocną ciągłość i czytelnicy byli mocno skonfundowani, kiedy miały miejsce te oddzielne przygody duetu.
Wracamy do treści. Przed Human Torchem i Thingiem pojawia się Watcher i prosi ich o pomoc. Kang zdobywca przeniósł się w czasie do czasów Camelotu, pokonał Merlina i przejął władzę nad królestwem. Nasi bohaterowie udają się zatem do czasów legendarnych rycerzy, gdzie Thing toczy boje z uzbrojonymi w zaawansowaną technologię wojownikami Kanga, a Torch włamuje się do zamku, by uwolnić Merlina z więzów tyrana. Gdy to się udaje, Merlin przywraca równowagę sił, pozwalając obu bohaterom pokonać armię Kanga, który ucieka do innej ery. Watcher odsyła dwoje superbohaterów z powrotem do ich własnego czasu. Tymczasem Doctor Strange jest w wymiarze mroku, gdzie ponownie staje do walki z Baronem Mordo. W walce wspomaga go Clea, która uwalnia potężne stwory chaosu, które zajmują Dormammu na tyle długo, żeby Strange mógł spętać Mordo i jego zwolenników. Walka wygrana. No i 135 numer przynosi nam pierwszy komiks poświęcony Nickowi Fury'emu i szpiegowskiej organizacji S.H.I.E.L.D. Do Pentagonu przybywa nasz pułkownik, który zostaje sklonowany. Po serii zamachów na jego życie, które udaje mu się odeprzeć dzięki nowoczesnym gadżetom szpiegowskim, Fury trafia do siedziby S.H.I.E.L.D., gdzie wita go Tony Stark. Dowiaduje się, że to organizacja Hydra stała za atakami. Początkowo Fury nie chce dowodzić S.H.I.E.L.D., ale gdy udaremnie wybuch bomby podłożonej pod delegację wysokich rangą urzędników, wreszcie zdaje sobie sprawę, jak bardzo jest potrzebny. Przejmuje dowództwo nad organizacją i godzi się prowadzić walkę z Hydrą. Czy też z Hydrą. Pozostańmy przy polskim nazewnictwie. Druga opowieść przenosi nas do Londynu, gdzie Doktor Strange podąża tropem, który ma go przybliżyć do bytu znanego jako Wieczność. Po drodze odpiera kolejne ataki zastępów wysłanych przez barona Mordo. Trafiając do zamku niejakiego Sir Baskerville'a, który deklaruje posiadanie starożytnych zwojów o wieczności, Strange szybko odkrywa, że Baskerville to tylko agent Mordo. Po pokonaniu astralnych sługusów i obezwładnieniu fałszywego czarodzieja, bohater ucieka z dokumentami, zostawiając wściekłego Mordo z pustymi rękami. Przechodzimy do numeru wrześniowego antologii. Nick Fury jest śledzony na każdym kroku. Postanawia skorzystać z fortelu i wykorzystując specjalne środki hipnotyczne sprawia, że ci, którzy go śledzą, wierzą, że go zastrzelili, a siedziba S.H.I.E.L.D. to opuszczony magazyn. Hydra wysyła oddział zabójców do magazynu, gdzie wpada prosto w zastawione przez Fury'ego sidła. Oczywiście agent Hydry odpowiedzialny za nieudany zamach zostaje usunięty, a na jego miejsce przychodzi nowy. W historii doktora Strange'a kłopoty ma Clea, bo więzi ją Dormammu. Strange, unikając kolejnych ataków agentów Mordo, udaje się do zamku Age Genghis, wierząc, że jego zwoje poprowadzą go ku wieczności. To jednak pułapka bytu, który żywi się duszami. Strange go pokonuje, ale tajemnica wieczności nadal pozostaje nieodkryta. Czas na Tales to Astonish, czyli Ant-Man, Wasp i Hulk, ale czy na pewno? Numer 69. Giant Man tropi Human Topa aż do jego kryjówki, gdzie złoczyńca zastawia na bohatera pułapkę. Gigantyczny szyb, który ma sprawić, że heros zamarznie. Gdy Pym zostaje zamrożony pod grubą warstwą lodu, ratuje go Wasp, skurczając się do miniaturowych rozmiarów i pomagając ukochanemu wydostać się z pułapki. Wówczas walczą z wrogiem, który sam pada ofiarą swej broni. Zamarzniętego bączka przekazują policji. Po tej przygodzie Giant Man, świadomy zagrożeń dla zdrowia płynących z ciągłej zmiany rozmiarów, oznajmia, że czas zejść ze sceny i przejść na emeryturę. I jest to pożegnanie z sympatyczną parką. Na jak długo?
Teraz perypetie Hulka po ucieczce z wyspy Astra. Lider wywozi go do swojego laboratorium, by poddać eksperymentom wraz z urządzeniem Absorbatron. Hulk niszczy laboratorium, zmuszając lidera do ucieczki. W trakcie demolki bazy Hulk natrafia na oddział amerykańskiej armii. Tam też pada strzał, który rani Bruce'a w głowę. Śmiertelnie. Szybciutko zatem idziemy do numeru 70, a tam Namor w swej solowej serii autorstwa Stana Lee i Adama Austina. Choć tak naprawdę to Gene Colan. Serię zaczynamy po wydarzeniach z siódmego numeru Daredevila. Namor powraca do Atlantydy, gdzie Lady Dorma go ostrzega. Watażka Krang uzurpuje tron. Kobieta raz jeszcze próbuje zbliżyć się do Namora, ale ten jest nieugięty, to też Dorma prowadzi go przed oblicze Kranga i książę trafia do niewoli. Uwalnia się jednak. By odzyskać tron, musi zdobyć trójząb Neptuna. To też rusza na poszukiwania. Trop prowadzi bohatera na wrak starożytnego statku, gdzie w głębinach czai się olbrzymia kałamarnica strzegąca muszli z pieczęcią Neptuna. Namor chce wydobyć skarb, ale macki potwora już się na nim zaciskają. Tymczasem generał Ross, oburzony utratą absorbatronu i domniemaną śmiercią Bruce'a Bannera, postanawia zniszczyć bazy rakietowe wrażych państw. Rick Jones wynosi nieprzytomne ciało Bannera do ukrytego laboratorium na pustyni i ponownie poddaje je dawce promieniowania gamma. Banner odradza się w postaci Hulka, ale z umysłem Bannera i wie, że powrót do ludzkiego ciała oznacza dla niego śmierć. Postanawia więc trwać w zielonej formie. Skacze więc do Nevady, by zobaczyć po raz ostatni Betty, której kadzi jak zawsze generał Talbot. Wkrótce lider uwalnia w pustynnym terenie gigantycznego humanoida zdolnego zniszczyć wyrzutnie rakiet, którego nawet Hulk nie może powstrzymać. I tak docieramy do numeru 71. Namor pokonuje kałamarnicę, a duch Neptuna gratuluje mu pomyślnego zdania próby i wskazuje drogę do zakazanych głębin. Tam musi stawić czoła stworowi utkanemu z morskich wodorostów. Tymczasem Krang zaczyna ciemiężyć ludność Atlantydy. Co dalej? Dowiecie się w kolejnym odcinku naszej epopei. Tymczasem Hulk walczy z humanoidem, gdy leci w niego superrakieta generała Rossa. Wraz z Rickiem udaje mu się uciec przed wybuchem, który niszczy humanoida. Panowie trafiają do laboratorium Bannera, które chce zbombardować nasz generałek. Rick Jones ucieka, ale Hulk czeka na swój los. Wówczas pojawia się lider, który oferuje mu ratunek i teleportację, ale za cenę posłuszeństwa. Hulk decyduje, ale w kolejnym odcinku. No a cóż dobrego u naszego kochanego pajączka. Przed nami świetne numery Amazing Spider-Man. Zaczynamy od tego 26. Peter Parker bezskutecznie poszukuje kostiumu, który zabrała mu ciotka May. Tymczasem Green Goblin spotyka się z Crime Masterem. To jest debiut tej postaci. Planując podział wpływów w przestępczym świecie. Peter w redakcji Daily Bugle kłóci się z Betty Brant i Jamesonem, a potem potajemnie podczepia nadajnik do Fredericka Foswella. Powoli wygasa uczucie Petera do Betty. Po krótkim starciu z Flashem Thompsonem kupuje nowy kostium w sklepie z kostiumami i tropi Foswella, który okazuje się być w zmowie z Crime Masterem. Pajączek zostaje zaatakowany gazem, ale ratuje się siecią. Peter łata swój kupiony kostium i odnajduje na mapie opuszczone molo. Tam widzi Crime Mastera przemawiającego do szefów gangów. Goblin przylatuje lotnią, ogłusza Spidermana bombą, lecz nie może go zdemaskować ze względu na przyklejoną do twarzy maskę.
No i mamy cliffhanger. Historia ta ma swoją kontynuację w numerze 27. Spider-Man odzyskuje przytomność związany łańcuchami u stóp Green Goblina, lecz dzięki interwencji policji wzywanej przez ukrytego informatora Patcha zrywa więzi i pomaga w obezwładnieniu gangsterów. Rozpoczyna pościg za Crime Masterem. Przeszukując mieszkanie Frederika Foswella, odkrywa skrytkę, a w redakcji Daily Bugle próbuje przekonać Jonaha Jamesona o jego podejrzanej roli, ale bezskutecznie. Dopiero strzelanina na dachu i śmierć Crime Mastera ujawnionego potem przez Foswella jako Nicholas Lucky Lewis przerywa wątpliwości. Peter odzyskuje aparat, a w domowej ciemni wywołuje negatywy, sprzedając je do Daily Bugle. Wieczorem zabiera ciocię May do kina, zostawiając za sobą kolejne kłopoty, gdyż Green Goblin rozwścieczony porażką szykuje się do nowego ataku. Numer 28. Zbliża się dzień rozdania świadectw w Midtown High, a Peter Parker dowiaduje się od dyrektora Davisa, że Flash Thompson przyznał się do bójki w poprzedniego odcinka, dzięki czemu może uniknąć konsekwencji. Odzyskuje też swój kostium. Potem Spider-Man ponownie musi stawić czoła robotowi tropiącemu pająki, a podczas zamieszania ciekły stop metalu oblewa niejakiego Raxtona, przemieniając go w potężnego Molten Mana. Oczywiście dochodzi do walki, którą wygrywa nasz heros. W dzień ukończenia szkoły Peter odbiera nagrodę za najlepsze wyniki w nauce, a Flash za wybitne osiągnięcia sportowe również otrzymuje stypendium na Empire State University, na tym samym uniwerku, na którym będzie studiował Peter. Na uroczystości Jonah Jameson gratuluje Parkerowi, a Liz wyznaje mu swoje uczucia, jednocześnie żegnając się na zawsze, co bardzo go porusza. Po gali Peter wraz z ciotką May opuszcza mury szkoły, świadom, że kolejny rozdział jego życia właśnie się otwiera. No i przenosimy się do Asgardu, czyli Journey into Mystery. Na początek numer 118. Thor, przebywając w Wietnamie, ratuje życie Kim, siostry generała Wietkongu, i odwozi ją do amerykańskiej bazy, żeby była bezpieczna. Potem rusza w prywatną misję, sprawdzić, czy wszystkie magiczne kamienie, po które tu przyszedł, są na miejscu. Tymczasem Loki naprowadza na trop brata wroga, który ogłusza gromowładnego gazem usypiającym. Ten człowiek bada tajemnicze nordyckie artefakty i trafia prosto do pradawnego grobowca Asgardu. W środku znajduje niszczyciela, starożytną magiczną zbroję. Loki budzi broń, która może zniszczyć nawet Thora. Ten odzyskuje przytomność, dowiaduje się, co zaszło, i rusza za intruzem. Walka z niszczycielem okazuje się nierówna. Młot i siła nic tu nie dają. Loki chce zniszczyć brata, ale boi się reakcji Odyna. A że Thor walkę przegrywa? No i szybki skok do 119 numeru antologii. Niszczyciel szykuje się, żeby zadać Thorowi ostateczny cios, ale nagle gromowładny staje się niematerialny i atak go omija. Thor nie wie, że to sprawka Lokiego. Powód jest prosty. Jeśli Thor zginie, ktoś odkryje, że Loki oszukiwał w próbie wrogów. Thor ucieka przed niszczycielem, aż wpada na pomysł. Chwyta ciało człowieka, którego dusza uwięziona jest w magicznej zbroi. Niszczyciel waha się przed uderzeniem, bo zniszczenie ciała oznaczałoby utknięcie w pancerzu na zawsze. Tymczasem Loki werbuje do pomocy Karnillę, która budzi Odyna. Ten zmusza niszczyciela do powrotu duszy do ludzkiego ciała. Thor zaś niszczy zbroję. Odyn domyśla się roli Lokiego w całym zamieszaniu i skazuje go na pracę pod okiem królewskiego czarnoksiężnika Ularika. Thor natomiast odkrywa, że Mjolnir został uszkodzony. Korzysta więc z jednego z kamieni Norn, żeby unieść się w powietrze i wraca do Ameryki.
No i zamykamy temat Odinsona numerem 120 antologii Journey into Mystery. Thor leci do Pittsburgha, żeby naprawić Mjolnira w miejscowej odlewni. Z młotem w idealnym stanie zabiera kamienie Norn i wraca do Asgardu. Jeden kamień jednak gubi po drodze. Kiedy oddaje je Odynowi, ten planuje surową karę, ale Thor prosi o łaskę. To robi na Odynie wrażenie. W tym czasie w zamku Ularika Loki wciąż pełni rolę Lokaja, tegoż czarnoksiężnika. W końcu zamyka swego mistrza i ma dostęp do wszystkich zaklęć i ingrediencji, więc zaczyna knuć nowy plan zemsty. Thor wraca na ziemię i odkrywa, że Jane zniknęła. Biuro jest zamknięte, papiery w rozsypce, a właściciel kamienicy domaga się spłaty zaległego czynszu. Pacjentka informuje, że w tym samym korytarzu otworzył gabinet nowy lekarz. Thor podejrzewa, że coś tu jest nie tak, ale póki co postanawia poszukać Jane. Zagląda do Avengersów, gdzie spotyka nowych członków tejże grupy, którzy zastąpili stary skład. Rozmyśla o Jane, nie wiedząc, że ona w tym samym czasie jest tajemniczym mężczyzną, który każe jej zapomnieć o dawnej miłości. Tymczasem Loki konstruuje magiczne urządzenie, które odtwarza gazową formę Absorbing Mana i wysyła go z powrotem na ziemię, żeby wyrównał rachunki z Thorem. Thor wpada na pomysł, by odnaleźć Jane przy pomocy telewizji, ale nim dociera do stacji, ląduje przed nim stary wróg Absorbing Man, gotowy na drugą rundę z Gromowładnym, o której posłuchacie następnym razem. Bowiem czas na Ironmana i Kapitana Amerykę, czyli Tales of Suspense, na początek numer 67. Nieszczęśliwy Happy Hogan rezygnuje i leci do Irlandii. Atakuje go hrabia Nefaria jako Dream Master. Za pomocą maszyny generującej koszmary więzi Ironmana w sennym świecie, gdzie musi się zmierzyć z wrogami. Potem Tony leci do Irlandii, by przekonać Happy'ego do powrotu. Koszmar wraca noc później, ale Iron Man pokonuje wrogów i urządzenie wybucha. Tony jest wolny od złych snów i wraca z Happym do Stanów. Idziemy do kapitana i jego wojennych opowieści. Nasz kapitanek, uwaga, przechodzi na stronę wroga i walczy u boku Red Skulla i Niemców. Wraz z nimi dociera do kwatery aliantów, gdzie ma zlikwidować jednego z generałów. Za chwilę usłyszycie ciąg dalszy. Tales of Suspense 68. Tony'ego odwiedza kuzyn Morgan Stark, który jest tajnym agentem Nefarii. Nocą atakuje Tony'ego projektorem wizji. Tony wierzy, że Ziemię atakują obcy, jednak okazuje się, że to prawda. Przybysze z planety Froma atakują i Iron Man musi ratować sytuację. Morgan zostaje odesłany do Europy jako zdrajca. No i wracamy do kapitana, który uwalnia się spod mentalnej kontroli Red Skulla, poratując dowódcę aliantów przed zamachem. Red Skull inicjuje projekt Vanish. W obozie jenieckim jeden z żołnierzy ucieka za pomocą urządzeń dematerializujących. Dochodzi do walki z kapitanem, w której nasz bohater, uwaga, zostaje ranny. No i ostatni w tym kwartale Tales of Suspense 69. Tony dowiaduje się od Pepper oraz Happy'ego o planowanej przez nich randce. Proponuje im nawet limuzynę. Tymczasem w odległej Syberii komisarz Bulski, wykorzystując laboratorium Crimson Dynamo, konstruuje pancerz i nazywa się Titanium Manem. Rzuca Iron Manowi wyzwanie, walkę 1 na 1. Ta ma odbyć się w małym państewku Alberia i ma być transmitowana na cały świat.
Cofamy się o jakieś 20 lat wcześniej, czyli Kapitan Ameryka. Doktor Rowling konstruuje promień zmniejszający. Nazistowskim żołnierzom daje się schwytać Bucky'ego. Na ratunek rusza kapitan. Wracamy do lat 60. i do Nowego Jorku, choć będziemy podróżować. Daredevil numer 9. Karen informuje Mata, że dr Van Eyck, jedyna nadzieja na przywrócenie mu wzroku, przeniósł się do księstwa Lichtenbad. Razem z Fogiem i przeuroczym księciem Klausem Kreugerem Matt wyrusza do Europy. Kruger okazuje się być despotą, a kraj ma mocno średniowieczny klimat. Daredevil bierze udział w nieudanym zamachu i uwalnia więźniów z zamku despoty. Opozycjonistą jest też dr Van Eyck, który oddaje swoje życie, by zapobiec katastrofie i pokonać Krugera. Matt wraca i tłumaczy Karen, że operacja się nie odbyła, co powoduje zazdrość Fogiego. Czas na grupowe popisy. Zaczynamy od Avengers i 18 numeru serii. Grupa rusza do zniewolonego Sin Kongu. Na dzień dobry zostają zaatakowani przez ludzi rządzącego krajem komisarza. Scarlet Witch wpada w pułapkę i zostaje schwytana przez władcę. Panowie nie są w stanie jej oswobodzić, więc kobieta sama staje do walki, używa swojej mocy i odsłania prawdziwą naturę komisarza. To robot, który zostaje zniszczony po zwarciu. Sin Kong odzyskuje wolność. W kolejnym 19 numerze pod osłoną nocy niejaki Swordsman włamuje się do siedziby Avengers, gdzie Scarlet Witch i Quicksilver natychmiast rzucają mu się do gardła. On jednak szybko przyznaje, że chciał jedynie przetestować ich siłę i pragnie dołączyć do zespołu. Po przybyciu Kapitana Ameryki wróg ucieka. Hawkeye ujawnia, że ów tajemniczy wojownik był kiedyś jego opiekunem i instruktorem cyrku. Niebawem dochodzi do drugiego starcia, którego finałem jest uwięzienie Kapitana Ameryki na szczycie budynku. Kapitan skacze ku śmierci. Koniec odcinka. Ale mamy jeszcze jeden w zanadrzu. 20 numer Avengers. Po dramatycznym skoku z rusztowania Avengers ratują Kapitana Amerykę i walczą ze Swordsmanem, który znika. Budzi się w kryjówce Mandaryna, który przekonuje go do współpracy i wręcza mu potężniejszy miecz. Ma dokonać zamachu na Avengersów. W ostatniej jednak chwili nachodzą go wątpliwości i chce rozbroić pułapkę, co mylnie interpretuje Kapitan Ameryka, który atakuje Zwola. Ten znowu ucieka, żałując zmarnowanej szansy, by dołączyć do drużyny. I na koniec mamy dwa zeszyty X-Men. Najpierw numer 12. Cerebro, czy też Cerebro, wykrywa potężnego intruza, więc profesor Xavier wraz z X-Men wznosi lodowe zasieki, druty kolczaste i rozstawia pułapki z granatami, by go powstrzymać. Napastnik okazuje się być przyrodnim bratem profesora, Kane'em Marko. Xavier opowiada, że ich ojciec zginął podczas testu bomby atomowej, a po pogrzebie matka wyszła za mąż za Kurta Marka, którego syn Kain dręczył młodego Charlesa. Po latach bracia trafili do świątyni Cytoraka, gdzie Kain, pragnąc siły, chwycił mistyczny rubin i przemienił się w niepokonanego Juggernauta. Teraz odziany w magiczną zbroję Kain bez trudu burzy kolejne obronne bariery i rusza na brata, rozpoczynając dramatyczną konfrontację, której finał poznamy w kolejnym numerze, czyli już teraz.
Numer 13. Xavier próbuje zaatakować swojego brata telepatycznie, ale magiczny hełm Kaina chroni go przed mentalnym atakiem. Grupa zatem musi walczyć fizycznie. Kupuje trochę czasu, by profesor zdołał skonstruować urządzenie wzmacniające jego myśli i wysyła prośbę o pomoc w walce, bo sami nie są w stanie poradzić sobie z wrogiem. Ranny zostaje Beast. Sygnał SOS dociera do Johnny'ego Storma, który rusza na pomoc. Jean Grey utrzymuje Juggernauta w powietrzu telekinezą, Torch oślepia go płomieniami, a Angel zdejmuje mu hełm. Pozbawiony ochrony Juggernaut pada pod psychicznym atakiem Xaviera. Po walce profesor wymazuje Stormowi wspomnienia o bitwie, a ranni męscy członkowie drużyny trafiają do łóżek opatrywani przez Jean, co zapewne im się podoba. No i tak, moi drodzy, docieramy do końca odcinka. Dzięki, że tu dotarliście. Nie zapominajcie dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i skrobnąć komentarz, by kanał mógł się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym zabiją dzwony.